<clears throat> Okej. Dzisiaj y, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o idei Ecolibrium. O co, o co w niej tak naprawdę chodzi. I Kamilu, no powiedz nam, co to jest to Ecolibrium, tak w skrócie, żeby przypomnieć wszystkim, o co chodzi.
Okej. Okay. Ecolibrium to ekosystem. To jest miejsce, gdzie wszystko działa w takiej małej, w takiej małej harmonii. I ekosystem polega na tym, że wszystko ze sobą współpracuje i jedno jest rozwiązaniem dla problemu drugiego, jedno potrzebuje to, co potrzebuje drugie i tam za mną jest właśnie taki świat, taka mój ogród, który razem stworzy pewien właśnie ekosystem. Rośliny są tam zdrowe, rośliny są tam bujne i robią to, co rośliny robią najlepiej, czyli oczyszczają, regenerują, produkują i Ecolibrium oczywiście, które ma tą taką nazwę, to, to, to dzieło tych wszystkich wspaniałych ludzi, które, którzy przez tyle lat razem ze mną współpracowało i dalej współpracuje, więc to, to jest taka żywa idea. Ecolibrium to również technologia, to jest technologia akwaponiczna, kiedy woda przelatuje, kiedy woda jest pompowana przez rośliny jako filtr. Rośliny filtrują i oczyszczają w ogóle wodę, pobierają z niej to, co potrzebują, a resztę wchodzi do naszego akwarium, gdzie rybki mają czystą wodę. I Ecolibrium to również to, to też w ogóle no, taka sztuka, to jest design, to jest coś, co biorąc rośliny do, do wnętrza mamy po prostu dużo frajdy, patrzymy na nie, one dobrze wyglądają, one dają nam ten cały, ten, ten, ta zielona, prawda, ta, ta, ziel, ta zielona, dają nam trochę takiego piękna, dają nam trochę takiego, no wiecie o co chodzi, no każdy jakoś tak czuje podświadomie, że rośliny są w porządku, że rośliny są dla nas pozytywne. I to jest też właśnie, że połącza, łącząc te wszystkie rzeczy, jest to jeden taki, jeden system. Więc to jest Ecolibrium. My to nazwaliśmy, ponieważ jest to taki dokładny, no jest to taki właśnie samowystarcza, samowystarczalny świat. Takie słowo jest sustainable. Tutaj to mamy.
No tak, rośliny generalnie są naszym, można powiedzieć, pierwotnym domem, dlatego gdzieś tam dobrze się czujemy w lesie i tak dalej, tak, tak myślę. Ale powiedz, bo tak naprawdę ludzie no, ciężko mają utrzymać rośliny, często widzę, że no, nie potrafią właśnie, żeby sobie poradzić z tym utrzymaniem tym, tych roślin, a to, co ty tam stworzyłeś, to jest w ogóle jakiś kosmos za tobą i tak naprawdę nie wiem, czy ty chcesz coś w ten sposób pokazać, czy, czy to jest jakiś twój manifest?
Wygląda rewelacyjnie, to trzeba powiedzieć.
Dzięki, chłopaki, jest to, jest to po prostu, to jest zestaw roślin, które jeśli rozwiązujemy, na przykład dbamy o jedną roślinę, to tym bardziej jesteśmy w stanie stworzyć ekosystem. Ekosystem po prostu sam siebie wspiera. I pokazałem, oczywiście chciałem pokazać, że można rośliny, żeby one również same o siebie nieco dbały, żeby pokazać, że tak jak mówisz, może to trochę jest manifest, że takie małe ekosystemy rozwiązują wiele problemów jednocześnie w małej skali, ale jeśli tych ekosystemów jest dużo, to wtedy one rozwiązują takie globalne problemy skuteczniej niż kiedy są sfragmentaryzowane. Dam wam przykład. Jest problem, powiedzmy, żywności, tak? Żeby żywność była zdrowa, żeby była blisko dostępna, żeby była, żeby była po prostu prosta w obsłudze. Jest też na przykład coś związanego z energetyką, tak? Jest, żeby ona była lokalnie, że ona była lokalnie, żeby był taki ekosystem energetyczny, który też to trochę reprezentuje. No i w końcu jest, wiesz, takie są problemy jak na przykład, wiesz, zdrowie, medycyna naturalna i zioła, wiesz, jest wiele problemów, o których też niedawno żeśmy rozmawiali i one wszystkie tutaj, tworząc ekosystem, po prostu jest to proste, że ekosystemy działają lepiej niż jakby na przykład rozwiązujemy te problemy w sposób taki szczątkowy, fragmentaryczny, czasami jeden problem rozwiązuje, rozwiązując jeden problem tworzymy dziesięć następnych, tak? Więc rośliny jako nie dbamy, to czasami dbamy o ich środowisko, takie o cały ten, całe to otoczenie i to trochę chcieliśmy, trochę chcieliśmy właśnie uzyskać, właśnie, że nie są to rośliny, a ekosystem. Mam nadzieję, że, że jest to coś, co rzeczywiście przykuwa uwagę i to, co, co, co mi tutaj mówiliście, jest to, powinno to trochę, prawda, powinno to przemawiać samo przez siebie. Mam nadzieję, że się wam podoba.
Jasne. Marcin, może, może ty coś tutaj zapytasz Kamila?
Chyba mikrofon jeszcze jest do włączenia.
Ależ oczywiście, tak, cały czas jakiś dzień.
<laughs> Okej.
Słuchaj, słuchaj, bardzo podoba mi się to, co mówisz, ten cały opis całej idei, to jak wyglądają te wszystkie rośliny, jak one też dobrze jakby współpracowały ze sobą. Ale jednakże do tego też potrzeba wiedzy, tak, żeby wiedzieć, jakie najlepsze ze sobą w takim razie rośliny łączyć. A więc jakbyś mógł powiedzieć, jak zdobywałeś tą wiedzę, szukałeś tego, żeby znaleźć jakby najlepsze rozwiązania, które będą tobie pasować akurat w tym miejscu, gdzie teraz jesteś, bo gdyby nie to, że mi wcześniej pokazywałeś na kamerce całe pomieszczenie, to bym stwierdził, że jesteś doklejony.
I wiele, wiele osób tak myśli.
Uznam, uznam to za komplement.
<laughs>
Uznam to za komplement. Słuchaj, wiesz, zajmuję się roślinami z taką symbiozą, synergią, wiesz, współpracą od dwudziestu pięciu lat przynajmniej. <clears throat> I jeśli chodzi o rośliny, to one są dość, one są dość proste. Trzeba je po prostu podlewać, czyli mieć cały czas, one wiedzą, co potrzebują. I teraz tak, chciałem też pokazać, że na przykład jak mamy jedną roślinę, to nie musi, ona, ona po prostu, jeżeli, jeżeli połączymy akwarium z, połączymy je z właśnie z jakąś roślinną kompozycją, to ona tworzy bardzo fajny ze sobą symbiozę. No i w końcu chciałem pokazać, że też, że jak masz rośliny, one nie muszą być, wiesz, one, można je gdzieś poupychać, gdzieś na ścianach, na sufitach, przy drogach, wiesz, żeby mieć bujne rośliny w mieście, możemy po prostu tworzyć setki, tysiące ekosystemów. I to trochę chciałem też pokazać właśnie, że rośliny na, świetnie się prezentują na ścianach, na sufitach, tam gdzie w ogóle to jest ogromny, ogromny potencjał wykorzystania po prostu efektywnie przestrzeni.
A ściany są często niewykorzystane, prawda? W, w domach.
Mamy ogromne, wiesz, hale, mamy, wiesz, mamy, wiesz, centra handlowe, mamy różne urzędy, szkoły. Nie ma w ogóle tam roślin, czasami no właśnie jest kilka doniczek, które trzeba oddzielnie nimi się zajmować, one nie tworzą, nie tworzą właśnie, nie tworzą ekosystemu, tylko to są takie monokultury, bo jedna roślina w jednej roślinie, w jednej doniczce jest, tak? I one też nie mają, no trochę się nudzą, że tak powiem, te rośliny w środku. Panowie.
No powiem ci, o, przepraszam, ten, tak tylko dopowiem, do tego, co powiedziałeś odnośnie tych ścian.
A jaką temp-, te...
W jednym z biur, który czasem jestem, to mamy na siedem osiem metrów wysokości całą właśnie ścianę, szeroką chyba na trzy metry, z takimi właśnie specjalnymi jakby kieszonkami, gdzie są te rośliny epi, są tam monstery, różne takie rośliny i tam to jest tam fajnie nawadniane i to od razu zawsze przykuwa uwagę, za każdym razem jak tam jestem, ludzie patrzą, robię sobie zdjęcia i od razu czuję, że tam coś przyjemnego.
Nie no, to ma właściwości relaksacyjne, tak, tak.
Tak, dokładnie.
Nie dość, że produkuje tlen relaksacyjne, no dużo bardzo przyjemnych właściwości, no.
Tak, takie mają, Jak patrzymy na rośliny, jak z nimi właśnie mijamy je, one zawsze, one są żywe. No życie jest, ja nie chcę tak mówić tak patetycznie, ani wiesz, ale rośliny robią swoją robotę, wiesz, przykuwają uwagę, przykuwają, wiesz, przy nich czujemy się dobrze. To jest tak wielofunkcyjne rozwiązywanie naszych problemów. Rośliny rozwiązują większość problemów na ziemi, tak? Więc jeśli stworzymy ekosystem, no to efekt będzie zawsze pozytywny, tak? Więc to trochę jest to, co trochę mam nadzieję, że odpowiedziałem na twoje pytanie. Mamy ogrom, ogrom możliwości wykorzystania roślin w naszych miastach.
A powiedz, jak jest z temperaturą? Generalnie w jakich temperaturach te rośliny można trzymać?
W takim kontekście, wiesz, to, to zależy. No rośliny zwykle czują się dobrze, możesz spuszczać z, z, wiesz, jak jest zimno, to może być zimniej, tak? Jak jest zima, no to rośliny mniej wegetują, normalna temperatura pokojowa może spadać nawet tam przy niektórych palmach do pięciu stopni. Niektóre palmy nawet już u nas, wiesz, zimują, jeśli chodzi o temperaturę.
Wszystkie, wszystkie rośliny zimujesz ogólnie?
Słuchaj, w ogóle ja ci powiem tak, przy tych roślinach na przykład bardzo dobrze sprawdzają się świeczki. Jeżeli na przykład w domu nie chcesz ogrzewać, świeczka i w ogóle pochłań, one pochłaniają tlenek węgla, dlatego jeśli czasami wystarczy jedna świeczka i, i ta roślina jakby gdzieś od razu widać, że ożywa. Więc normalna temperatura, bez żadnych tutaj, wiesz, ceregieli.
Muszę powiedzieć, że to świetny pomysł z tą świeczką, muszę częściej stosować.
Przy roślinach się super sprawdzają, wiesz, wszyscy palą
No.
Dym, dym lubią też, nie?
świeczki. Dwutlenek węgla, one po prostu pochłaniają dwutlenek węgla, to jest ich tajna broń. Wiesz, jeżeli naprawdę mamy teraz ten temat dwutlenku węgla, wszystkich raportowaniach, wiesz, E S G, wiesz, są, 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 są rzeczy całkowicie niezrozumiałe, rośliny, rośliny to rozumieją i nasze potrzeby, po prostu to, co my nie potrzebujemy, no to one używają tlenek węgla do, do wzrostu, do, do oddychania wręcz.
No to korporacje na całym świecie czekają na takie coś, żeby redukować C O dwa, no to ty je redukujesz, tak?
Wiesz, no jeśli tak, tak, to, to jest rozwiązanie dla firm, dla korporacji, dla, wiesz, urzędów, jeżeli chcą zre-, właśnie redukować, no to jest coś takiego, że chciałem trochę też pokazać, że o ile ludzie czasami zmniejszają albo liczą po prostu ten ślad węglowy, to w prosty sposób, jeśli stworzymy takie bujne, intensywne środowisko, które potrafi pochłonąć kilkanaście, kilkadziesiąt kilogramów, takie malutkie środowisko dwutlenku węgla, no to tym bardziej, no tym bardziej, wiesz, takie rozwiązania, jeśli multiplikujemy, jeśli, jeśli takich ekosystemów postawimy wiele, no to bardzo ograniczymy ślad węglowy, więc jak najbardziej, no to ma sens, dlatego zapraszamy korporacje do robienia, prawda, pochłaniania tlenku węgla i robienia różnych instalacji właśnie ekosystemowych. To jest wręcz przyjemnie.
Nie dość, że daje to świetne efekty z tego, co mówisz, ale też jeszcze jest piękne wizualnie, jak to się dobrze zrobi.
A to zawsze, nigdy komplementów tego, nasze, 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 nasze Ecolibrium przyjmie każdą ilość komplementów, jeśli takowe powstają.
To jest takie...
I też w tym jest cały fun, prawda, że te kompozycje tworzyć i tak dalej.
Panowie, jeśli...
To też jest bardzo fajne.
A dokładnie, dokładnie. To jest właśnie cały fan, że to rośnie, że te rośliny można sobie tam trochę czasami pielęgnować. One czasami, one tak intensywnie rosną, że po prostu czasami trzeba je trochę przyciąć, bo, no bo wegetują, rosną i, i, i po prostu, wiesz, puszczają kwiaty i tak dalej. No rozumiecie, no jak roślina bujnie rośnie, no to wtedy, to wtedy też to cieszy. To widać, że ona w ogóle inaczej wygląda, taka roślina, nie taka, która taka jest takiej stagnacji, tylko takie rośliny, które ze sobą tam, wiesz, przerastają się, robią, wiesz, tam próbują się.
Tak widać, że jest taka zdrowa i tak dalej. No, te listki ma takie błyszczące, to, to, to wszystko jakby widać od razu po tej roślinie, że, że dobrze się czuje.
Puścimy kilka zbliżeń później. Tak, one akurat mi mówią, one, one komunikują, że, że jest im tam okej. To, to, to możemy to...
A w ogóle czytałem ciekawy artykuł, bo jest właśnie urządzenie, które po-, można podłączyć do roślin, które za pomocą impulsów e-, elektrycznych jakichś, y, jakby tworzą muzykę te rośliny.
Z...
I najlepsze jest to, że podobno jacyś muzycy zaczęli komunikować się z tymi roślinami dźwiękiem, że normalnie, y, rośliny po czasie nauczyły się i potrafiły powtórzyć jakiś dźwięk czy coś takiego. Czytałem o takim badaniu ostatnio. <laughs> To też, też ciekawe.
Słyszałem o dobrym wpływie muzyki na rośliny, ale o takim czymś to nie słyszałem. Ciekawe.
Słuchajcie, nie, nie będę wchodził w tak głęboko. Słuchajcie, jeżeli wiem, że nagrywają, są różne tam testy, jeżeli chodzi o tam dźwięki, ultradźwięki. Ja akurat się na tym akurat nie znam, ja po prostu patrzę na rośliny i widzę, jakie one mają, jak one wyglądają. Są też sztuczna, sztuczna inteligencja, która potrafi na po kształcie liścia, po nie wiem, jakichś drobnych op- o, obeschniętych krawędziach stwierdzić, czy ona przypadkiem nie ma, nie jest przelana, nie ma za mało wilgoci albo nie wiem, za mało, właśnie, że poziom żelaza potrafią stwierdzić, potrafią, no, no niesamowite rzeczy dzisiaj
I czego potrzebuje, nie? A testowałeś, testowałeś te aplikacje? One działają?
są. Znam badania na ten temat, znam specjalistów na ten temat, które potrafią, którzy potrafią monitorować stan takiej instalacji. No masz, dzisiejsza technologia to jest po prostu kosmos, wiesz, tego typu instalacje. Brałem udział też w takim projekcie który miał nazwę właśnie Kobe. I, I to była stacja kosmiczna, gdzie właśnie tego typu ściany były projektowane jako takie stacje kosmiczne, jako element stacji kosmicznych. I właśnie tam kosmonauci, akurat to była instalacja dla szkoły i tam były właśnie takie, takie zielone ściany, gdzie uczniowie uczyli się, jak uprawiać, jak, jak stworzyć właśnie taki samowystarczalny system, czyli tam była też hodowla ryb i uprawa roślin, więc, więc to taka była, prawda, samowystarczalna baza i właśnie podstawą jest, jest też akwaponika, więc to rozwiązanie jest tak uniwersalne, że no, wymagałoby to jednak grubszego opisania, żeby wejść we wszystkie tam perypetia tego właśnie takiego ekolibrium, czyli takiego ekosystemu.
Czyli nie tylko jakieś korporacje i urzędy, ale widzę, że szkoły tutaj już też mogą uczyć młode osoby właśnie takiego lepszego zarządzania, tak? I rozwoju symbiozy, jak to powiedziałeś, tak?
No to jest tak, Marcin, no właśnie to jest to, że to są bardzo pierwotne takie, znaczy to jest nauka, no to jest edukacja, no uczymy się, jak edukować, jak, znaczy jak pielęgnować, prawda, jak się z czymś, jak dbać o środowisko, wiesz, no co to, jak, jakie mają potrzeby roślin, jak je nawozić, prawda, co to znaczy podlewanie.
Jak dbać o środowisko w pewien sposób, nie?
Uczymy się w ogóle o biologii, uczymy się o ichtiologii, czyli też relacje pomiędzy tymi zwierzątkami, które tam są w naszych akwariach. To jest też takie pierwsze dbanie dzieci, prawda, no uczą się po prostu, jak dbać o kogoś poza samym sobą. Poza tym jest to też taka lekcja systematyczności, no ludzie też no pytają się, to też jest takie miejsce, jak już wiele razy podkreślałem, że czasami po prostu patrzą na to i już jest to, wiesz, taki, nie wiedzą nawet, że one mają jeszcze jakieś tam korzyści, po prostu ta, ta, ta wizualność, ta, to, że po prostu im się to podoba, czy tam, nie wiem, do, przynoszą jakieś swoje, prawda, roślinki, to jest bardzo wesołe, kiedy potrafią naprawdę wejść w taką interakcję ze sobą i dbać o te zwierzątka, rośliny. No, jest to tam edukacja.
Na podstawie tego, na podstawie tego twojego doświadczenia, też tego, co tutaj właśnie opowiadasz odnośnie szkół, jak myślisz, ile to może czasu zająć, żeby więcej placówek, czy to oświaty, czy ludzie byli bardziej świadomi tego wszystkiego?
Nie mam pojęcia. Słuchaj, ja bym chciał pokazać, ja bym chciał pokazać właśnie, że zwierzaki, tak jak tutaj, wiesz, rośliny są elementem naszego koniecznego życia. Bez roślin nie przetrwalibyśmy wiadomo. I jeszcze mogę jedną rzecz powiedzieć, zaraz jeszcze odpowiem, zadasz mi jeszcze jakby coś, jakieś jeszcze dodatkowe pytanie, natomiast ja to jeszcze stworzyłem wszystko, wiesz, stworzyliśmy to wszystko z materiałów wtórnych, tam są rury, tam są rury, które odzyskaliśmy, tam są butelki, które, z których tworzyliśmy doniczki, tam jest cała masa takich, uczymy ludzi, nauczyliśmy siebie i właśnie i naszych tam znajomych, jak tworzyć właśnie taki prawdziwy odzys- odzyskiwanie materiałów, taki recycling właśnie. No, sorry, bo jeszcze mi zadałeś jakieś pytanie, ale chciałem jeszcze o tym recyklingu powiedzieć materiałów.
Nie no, bardzo dobrze, no póki co to mówisz odnośnie jak ważne jest tutaj odpowiednie podlewanie, jak te rośliny żyją z nami w symbiozie, tutaj jak jest życie się tak naprawdę rozwija i poprawia nam się sam komfort i odpoczynek. Dzieci już mogą poznawać te różne tajniki, żeby przekazywać to dalej i poczuły, jak to jest ważne i może ich to doprowadzi, że będą chciały dalej rozwijać i może na takich projektach brać udział w przyszłości. A do tego jeszcze mówisz, że to jest, jeszcze wykorzystujecie materiały wtórne, recykling, cała kompozycja, no brzmi to fantastycznie. No, nie da się do niczego przyczepić.
Wiesz, jest właśnie, to był taki pomysł, żeby trudno coś tak naprawdę człowiekowi o dobrej woli, żeby wiesz, widzieć, nie widzieć tych korzyści, jakie właśnie tworzy taki, taki, taki ekosystem. <clears throat> Tak, dzisiaj po jeszcze po treningu, więc w tym właśnie środowisku roślin, prawda, bo tu się też świetnie uprawia sport, prawda, jazdy, treningi w takim dotlenionym środowisku. No ale wracając może, wiesz, no trochę po części wszystko jest, jest to właśnie takie nawiązanie do naszych takich trochę cywilizacyjnych, trochę tak, takich naszych tych problemów. Tak jak żeśmy jeszcze rozmawiali, tutaj wsadzasz zioła i one po prostu zawsze będą rosły.
To pyta- pytanie też, no bo skoro jakby w dzisiejszym świecie ludzie idą za tym systemem, tak, i generalnie idą za tą taniością i tak dalej, i tak dalej.
Też
Myślicie, że ludzie będą w stanie się, no nie wiem, zmienić?
Moim zdaniem na pewno, bo skoro patrząc na to, że już są ta, jest taka idea, tutaj już nasz tutaj wspaniała osoba, która opowiada, że już ma takie doświadczenie i robione są już takie rzeczy i uczy, uczy się innych.
jak myślisz, Marcin, bo ty jesteś taki z nasz.
Pamiętam, jak byłem jakiś czas temu na uniwersytecie w Amsterdamie i tam na przykład wykorzystywali panele fotowoltaiczne, a pod nimi ziemniaki. Dlaczego? Podobno ziemniaki nie za bardzo lubią być na pełnym słońcu i w ten sposób miały trochę cienia i były wykorzystywane jeszcze energia, więc wykorzystywali Świetne połączenie, tak?
Jakby przestrzeń odpowiednio wykorzystali, tak.
Czyli tak, dokładnie. A teraz no, w Warszawie to się walczy o przestrzeń w każdym możliwym miejscu, to dlaczego nie można wykorzystać tego, żeby dawało nam to jeszcze świetne owoce, wyglądało, jeszcze dodatkowo wyglądało, tak?
O,
Bo to jest
Jasne, off-grid też na tym polega, żeby jakby wykorzystać w pełni potencjał przestrzeni, yy, no i wszystkie jakby możliwości, które ma się w danym miejscu, nie?
Dokładnie.
tak, tak, tu można dodać, że po prostu off-grid też jest takim małym ekosystemem. Dużo mówiliśmy o właśnie takich, o pewnych właśnie ekosystemach też energetycznych, kiedy jakaś tam, nie wiem, jeden budynek ma, jest samowystarczalny, albo jakaś grupa, nazywamy to wspólnotą energetyczną. Te nasze właśnie ekosystemy botaniczne, akurat to ma nazwę Ecolibrium, tak? Tak go po prostu nazwaliśmy. Natomiast jest to po prostu ekosystem. Może być rzeczywiście również, tak jak ty mówiłeś, Marcin, w jednym miejscu wykorzystuje się, wiesz, jedno miejsce się wykorzystuje dla wielu celów, tak? Czyli na przykład trochę ziemniaki, na górze jest fotowoltaika, tam jest gdzieś jeszcze w wolnych, kiedy masz wolne moce na i nie możesz po prostu wprodukować tego do sieci, no to ta, ten, ta energia, nie wiem, może oczyszczać wodę, może coś tam jeszcze robić, wiesz, przepompowywać ją, wiesz, pompować ją na górę gdzieś, prawda, gdzie później ją można spuścić, tam jeszcze można dać małą turbinę elektryczną, żeby ona jeszcze wypuszczając wodę. Chodzi o to, żeby efektywnie wykorzystywać przestrzeń. Nie mamy nieograniczonej przestrzeni, a na, wiesz, na, na, na budynkach, na dachach, na, na, na ścianach zwłaszcza jest tyle miejsca niezagospodarowanego, które moglibyśmy wykorzystywać właśnie takie właśnie instalacje, prawda, można by było spokojnie, wiesz, one też termoizolują, wiesz, mają, są po prostu jednostronnie pozytywne. Jeśli potrafimy wykorzystać przestrzeń, tak jak my, nie, nie po prostu postawić je na środku gdzieś tam pokoju, tylko właśnie staraliśmy się, żeby nie zabierały one przestrzeni i one wszystkie żyją sobie na ścianach, co do zasady, tutaj na suficie. Mógłbym jeszcze pokazać, że, że są też rośliny na suficie i w każdym miejscu, prawda, gdzie, gdzie tylko ta cała, ta, ta cała instalacja jest sobą połączona, więc jest taki wąż, gdzie ta woda sobie, taka rzeka, tak powiedzmy, coś, coś takiego jak rzeka, że ona po prostu płynie z tego akwarium i się roz, wiesz, i no, prze, prze, to jest taki filtr przepływowy, bo rośliny właśnie go tak pobierają tą sobie wodę i się, co tłumaczyłem już chyba tam z dziesięć razy, więc nie będę się powtarzał.
I pewnie taki trochę e, obiegu zamkniętego można też to prawie że zrobić.
To jest przykład oczywiście taki demonstratorium, jak najświetniej żeś to wyłapał, jest to właśnie jest to typowy obieg zamknięty.
Ekosystem.
Ekosystem zamknięty, też system regeneratywny, bo tutaj jest właśnie też takie rolnictwo regeneratywne. No i co? No jeżeli teraz, może korzystając z okazji, będziemy zapraszali na zapoznanie się i takie fizyczne, prawda, że, że można tutaj fizycznie do nas do BizHubu podjechać, zobaczyć dziewiętnastego października. Kochani, dziewiętnastego października będzie można do nas wpaść na nasze, na nasze spotkanie, na naszą imprezę integracyjną po, po lecie. Będzie to właśnie jedna z tych, kiedy już zobaczymy to nasze, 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 nasze bizhubowe, nasz bizhubowy ekosystem, więc koniecznie zapamiętajcie
Adres, adres na bizhub kropka p l.
adres na bizhub kropka p l, ale powiedzmy, że jest adres BizHubu, to jest też ulica Biskupia.
Ja już zapisałem w kalendarzu. A, sprytne.
Jest to trochę zbieżność, trochę przypadek, trochę, słuchajcie, na pewno jeśli jakiekolwiek pytania są, właśnie takie typu, mam, właśnie mamy setki pytań odnośnie, żeby to zobaczyć, dlatego też to zaproszenie, które sobie tutaj pozwoliłem przemycić, jak właśnie uprawiać, jak właśnie, właśnie w prosty sposób zająć się właśnie jedną roślinką, dlatego my od razu doradzamy, jak zrobimy to w takiej skali ekosystemu, wiele problemów się rozwiązuje jednocześnie, więc tutaj jak rozmawiamy z naszymi partnerami, właśnie z korporacjami, doradzamy, doradzamy też, wiesz, samorządom, doradzamy właśnie też, współpracujemy ze szkołami i w tych miejscach jest szansa po prostu, żeby powstały ekosystemy, więc jeżeli ktokolwiek ma taki pomysł, ma tam, yy, chciałby coś takiego zrobić, ma tam kogoś, kto coś takiego pytał, super, dzwońcie do Sebastiana, do, do Uniwersum, prawda, jak i do nas na BizHuba i na pewno coś wymyślimy wspólnie.
Czyli dziewiętnastego października, y, pewnie godzina jakoś dziewiętnasta, dwudziesta.
dziewiętnasta, dziewiętnasta.
Dokładnie. Y, w ogóle dziewiętnastego jest festiwal roślin, także jakby ktoś miał ochotę z nami się wybrać, to też zapraszamy.
Po festiwalu
Y,
będziemy tam na festiwalu, gdzie powiedz jeszcze, Sebo?
y, to, to na stadionie, na stadionie on jest.
Tak, jest na stadionie super impreza, będą ciekawe rośliny, my pokażemy też nasze.
W Warszawie, tak.
Tak, tak, tak.
Y, dokładnie. No dobra, to co? To widzimy się w takim razie dziewiętnastego. Wpadajcie zobaczyć Ecolibrium na własne oczy. Y, wiecie, przez kamerę to nie robi takiego wrażenia jak na żywo, także koniecznie wpadnijcie zobaczyć, pogadać z Kamilem, czegoś ciekawego się na pewno dowiecie. No i w takim razie
Z każdym z was.
Dokładnie.
Tak, dużo ciekawych rzeczy dzisiaj było.
<laughs> Także dzięki.
Dzięki chłopaki. Cieszę, że wam się odsłuchało. Cieszę się, wymieniliśmy trochę wiedzą. Trzymajcie się, na razie.
No cześć.
Dziękujemy wszystkim. Trzymajcie się. Do zobaczenia.